Jeżeli miałabym się odnieść do problemu rodzajów protez zębowych, to powiedziałabym, że taki najprostszy podział to są protezy częściowe i całkowite. Jeżeli pacjent ma jeszcze własne zęby, to wtedy warto wykorzystać je do wykonania protezy częściowej. Wtedy bardzo często na własne zęby proponujemy zakładanie koron porcelanowych, które dzięki specjalnej konstrukcji różnego rodzaju zatrzaskom, klamrom, zasuwom mogą pomóc taką protezę częściową utrzymać. Zarówno strony estetycznej, wtedy nie potrzebujemy żadnych metalowych klamer widocznych na zewnątrz, ponieważ nasz cel jest taki, żeby pacjent wyglądał w swoich protezach tak jak w naturalnych zębach. Czyli nie chcemy mieć żadnych części metalowych widocznych na zewnątrz. Dzięki koronom, zatrzaskom również proteza częściowa nie musi mieć klamer, które są widoczne, a jednocześnie bardzo dobrze funkcjonuje. Czyli jeżeli mamy własne zęby, to taka proteza częściowa jest idealnym rozwiązaniem dla pacjentów. Najprostszą protezą częściową jest oczywiście proteza akrylowa, ale tutaj no niestety musimy zrobić metalowe klamry. Czasem możemy je pokryć materiałem, który trochę maskuje tą klamrę, ale dla mnie najlepszym rozwiązaniem są protezy szkieletowe, które są oparte na zatrzaskach i koronach na własnych zębach pacjenta. No i jeżeli pacjent już traci zęby, no to już mówimy o protezach całkowitych. Protezy całkowite również technologia wykonywania się zmieniła, bo bardzo mocno w tej chwili mamy już możliwość planowania cyfrowego takich protez i również technologia produkcji zębów się zmieniła. Te zęby w tej chwili są bardzo naturalne, mają taki trójwymiarowy kształt, możemy je dobrać, dostosować do twarzy pacjenta, do kształtu twarzy pacjenta i rzeczywiście dzięki takiej protezie możemy mieć ten efekt taki odmładzający, że te zęby są widoczne i pacjent może się swobodnie w tych protezach uśmiechać. No i oczywiście w momencie, kiedy pacjent chce sobie poprawić jakość życia, komfort życia, cierpi z powodu tego, że nie może ugryźć dobrze chleba, nie może ugryźć jabłka, no to wtedy implanty są idealnym rozwiązaniem, ponieważ raz wszczepione implanty są w stanie przeżyć w kości pacjenta nawet 25-30 lat, a mamy i przeżycia implantów 40-letnie. W związku z tym jest to raz wykonana praca, funkcjonuje przez bardzo wiele lat w ustach u pacjenta. Podsumowywując, wyróżniamy protezy akrylowe, protezy szkieletowe, to znaczy one są zawsze oparte na szkielecie metalowym i są bardziej trwałe niż akrylowe. Proteza szkieletowa może być oparta na zatrzaskach i zasuwach, dzięki temu jej estetyka wzrasta. Mamy następnie protezy całkowite, w których możemy wykorzystywać zęby kompozytowe lub nawet porcelanowe. No i na koniec mamy protezy oparte na implantach. I tych protez również jest kilka rodzajów. Minimum 2 implanty, następnie 4 implanty, różnego rodzaju konstrukcje belek. No i najlepszym rozwiązaniem, które pacjent na pewno każdy chciałby mieć, to jest przykręcanie zębów do implantów na stałe, bez konieczności wyciągania.